Jak ja lubię takie porównania. No ciapek wyższy. Tak, jednym kołem by go zgniótł. Ja tutaj dostałem pozwolenie na to, by ten sprzęt po prostu mocno, mocno szarpać i sprawdzić, pokazać, co się z tym sprzętem dzieje, czy też jakie warunki wytrzymuje. Jezu, jak on idzie! Przeżyłem też pierwsze tankowanie. Mówię przeżyłem, bo było to bardzo bolesne po kieszeni. Ta różnica prędkości jest moim zdaniem nie taka, jak powinna być, ale być może ten model tak ma. Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku ekstremalny test bezorkowca 100 koni mechanicznych na metr tej maszyny. Opowiem Wam trochę o ciągniku. Jest to oczywiście John Deere 8520, lata produkcji 2001-2006. Jest to naprawdę olbrzym sześciocylindrowy o ogromnej masie. Silnik 8,1 litra, 320 ponad koni mocy maksymalnej. No i ta masa, która na pewno jest ważna w przypadku tak ciężko uciągowej maszyny, około 10 ton, plus obciążnik, akurat mój warsztat polowy mojej produkcji zaczepiony, tylko pół tony, ale z racji tego, że ta maszyna tak naprawdę jest dla niego za mała, to i ten obciążnik tutaj w formie za lekkiej spokojnie daje radę. Prędkości osiągane to nawet 14,5 km na godzinę i nie mówię tutaj o jakimś przeciążaniu ciągnika, o jeździe w średniej klasie gleby, tutaj trzecia B, miejscami naprawdę dość sztywna i daje sobie radę 14,5 na godzinę. W miejscach gliniastych trzeba do tych 12 na godzinę zejść, ale to jest nadal 12 km na godzinę, czyli bardzo duża prędkość. Ja tutaj panując nad kierownicą muszę naprawdę bardzo się starać. Jeżdżę tak, właśnie około 14,5 i muszę się starać, żeby utrzymać odpowiedni tor jazdy. Czuć moc. Zdejmuję gaz ręczny, rozłączam skrzynię, podnośnik w górę. Ciągnik jest wynajęty z firmy JK Agro Wynajem. Firma położona niedaleko miejscowości Kikuł, Lipno. Wypożyczają właśnie tego typu ciągniki. Jest też film na kanale, gdzie odwiedzam ich siedzibę, pokazuję, jaką ilość części zamiennych do ciągników posiadają i do części zamiennych używanych, ale też nowych. Naprawdę firma bardzo przyjemna, bardzo kompetentna tam załoga. Ten ciągnik mógłby spokojnie ciągać czwórkę, ciągamy trójkę. No i po prostu obserwujemy. Przepracuje około 25-30 hektarów. No z tym polem będzie dokładnie jakieś 27 hektarów. Będziemy mogli sobie ocenić, jak ta maszyna wygląda po przepracowaniu tych hektarów. Wielu z Was do końca nie ufa moim prezentacjom przez to, że ja z tymi maszynami, które testuję, obcuję krótko.
I oczywiście zgadzam się w 100%, dlatego też staram się nie wyrażać swojej opinii na temat tych maszyn, po prostu chcę Wam dobrze pokazać, jak to wygląda, jak to jest skonstruowane, a przy okazji tego, że akurat tę maszynę testuję, chcę Wam pokazać, jak ona wygląda po przepracowaniu tych niewielu hektarów, ale jednak w warunkach mocno pociągowych, mokrych. Ciągnik naprawdę targa tym bezorkowcem jak wściekły. No. Nikt normalnie, podejrzewam, nie będzie jeździł z tą maszyną 14,5 na godzinę. Po prostu będzie szanował swój sprzęt. Ja tutaj dostałem pozwolenie na to, by ten sprzęt po prostu mocno, mocno szarpać i sprawdzić, pokazać, co się z tym sprzętem dzieje, czy też co się nie dzieje i jakie warunki wytrzymuje. Pod góreczkę na tym 13 biegu zszedł mi troszeczkę, ale taka malutka góreczka już wróciło do 14,5. Przekładnia bardzo fajna w tym ciągniku, bo mamy taki pełen power shift, 16 biegów do przodu, leci 42 na godzinę i 5 do tyłu. I jedna malutka uwaga co do tej przekładni. Nie wiem, czy tak jest fabrycznie, czy po prostu ten egzemplarz jest jakoś w jakiś sposób przerobiony, bo wydaje mi się to bardzo dziwne. Ogromna różnica prędkościowa między biegiem trzecim, mówię o prędkościach do tyłu, a czwartym. Ten przeskok nie pozwala mi często cofnąć gdzieś po nierównościach właśnie na czwórce, bo jest to za szybko, za duże dziury powiedzmy na poprzeczniaku, żebym mógł użyć tej czwórki, a trójka znów jest bardzo wolna i to jest wkurzające. A tak to naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Duży, duży, duży ciągnik. Pracuję już dłuższy czas tym ciągnikiem, jakby nie zaczynam nagrywać zaraz po otrzymaniu tej maszyny, przepracowałem już 23 hektary. Przeżyłem też pierwsze tankowanie. Mówię przeżyłem, bo było to bardzo bolesne po kieszeni. Weszło 470 litrów i dzięki temu mogłem sobie policzyć średnio, że spaliłem około 20 litrów na hektar. Myślę, że przy takiej maszynie 4-metrowej tych uwroci mniej, mniej jakby nawracania. No i te niższe prędkości pozwoliłyby zejść niżej. Tutaj to 20 litrów jednak wciągnął. No ale jazda 14 na godzinę. Ubywa niesamowicie. Jezu, jak on idzie. Ciekawe bardzo, że na polach, na których pracowałem, nie ma dużej ilości kamieni. Widać, że te sprężyny co jakiś czas pracują, ale tak naprawdę może 3-4 razy poczułem tak na ciągniku, że wiecie, faktycznie zawadziłem kamień. Z tym, że miałem też taki duży, duży kamień, który wyciągnąłem i też w sumie nie zauważyłem tego szarpnięcia. Dopiero przy kolejnym przejeździe zauważyłem, że o kurde, jaki wyciągnąłem kamień. Ten ciągnik tak idzie, że po prostu nawet tego nie poczułem. A elementy robocze, jak na razie wszystko jest ok, nic się nie zadziało takiego niechcianego. A pokażę wam te prędkości między trójką a czwórką. Zobaczcie. Jadę trzecim biegiem, 1500 obrotów na minutę. No, jadąc na małych obrotach to w ogóle jest ślimacze tempo. I generalnie, żeby wrzucić wyższy bieg, to muszę mieć te około 1500, żeby on w ogóle mi przerzucił, bo zbije z silnika prędkość obrotową i po prostu nie przerzuci, bo będzie go zaduszał.
Czwórka. Ciągnik przysiadł i zobaczcie. Teraz 1200 obrotów. Jaka jest szybka ta czwórka. A trójka znów mega wolna. O, i trójka. No, ta różnica prędkości jest moim zdaniem nie taka, jak powinna być, ale być może ten model tak ma. Napiszcie w komentarzach, jeśli ktoś ma doświadczenie z 8520 czy z serią ogólnie 8000 dwudziestkami i tą skrzynią 16 na 5. No jestem ciekaw, czy tak jest, czy to po prostu tutaj taka sytuacja. Wszystko działa jak należy, to nie można zarzucić. Ciągnik naprawdę w pełni sprawny, śmiga, widać, że w dobrym stanie, a nie są to już roczniki najświeższe, a mimo to utrzymany bardzo dobrze. Mało tego, działa w wynajmie, więc dobrze wiemy, jak te ciągniki zapewne dostają w tyłek, pracując w takim wynajmie. I ciach na dół. Zawsze troszeczkę go rozpędzę, żeby mógł sobie na obroty łatwo wejść. No i później 12, 13. Teraz pod góreczkę, ale ta 13 nawet pod góreczkę sobie daje radę. Więc żeby nie było, ciągnik nie jest jakiś przeciążany. Po prostu ma moc. W przeciwieństwie do ciapka, który tam wyciąga kamień. Teraz sobie porównamy może ciapka i John Deere'a gabarytowo. Zobaczcie, o tym kamieniu mówiłem, ale myślałem, że jest generalnie większy, ale nawet go nie poczułem. Tak wyglądał na wielkiego. Chodź. Jak ja lubię takie porównania. No ciapek wyższy. Tak, jednym kołem by go zgniótł. Komicznie to wygląda, nie? 30 koni i tutaj 300. Tak wygląda widok z góry na ciapka. Jedziemy. Jak widzicie, z ciągnika dobrze widoczna jest skala. Można sobie w ten sposób dobrze dobrać głębokość. Oczywiście, jeśli chcemy na danej głębokości pracować, to najlepiej jest sobie klipsami to ustalić, tak jak ja to zrobiłem. Teraz zobaczcie, wał opuszczam i tak naprawdę mogę sobie teraz regulować klipsami. Dociskam do klipsów. No i jestem pewien, że zarówno prawa strona wału, jak i lewa strona wału jest równomiernie głębokościowo ustawiona. To wszystko jest na sztywno. Nic nie będzie się przeginać i względem ziemi gdzieś tam pracować. Ale jeśli mamy taką ochotę, czy też zaczynamy pracę i chcemy wyczuć tę głębokość, na jaką będziemy pracować, możemy klipsy wszystkie podnieść i sobie tutaj głębokością, jak widzicie, skala pracuje, sobie mniej więcej zorientować się, jak to wygląda głębokościowo. Tutaj tych klipsów tak naprawdę wyciągnąłem jeden szczuplutki klips i pracuję na 24-25 cm.
Więc te klipsy, jakby mała ich grubość już dużo znaczy. Gdybym chciał głębiej, to mam tutaj potężną możliwość głębiej, więc nawet tutaj do tych 35, 45 spokojnie myślę, że jestem w stanie zapuścić tę maszynę. Ja tak głęboko nie chcę pracować. Pracuję generalnie do 27 cm na ustawieniu 27. Ciągnik też dawał sobie radę te 14 na godzinę, także ciągnik tutaj nie czuję, ale po tutaj pracujących sprężynach już widać, że ta podeszwa tam jest głębiej zgryzana. Dobiję sobie na pewno do końca. Do przodu opuszczamy. Mała redukcja, bo nie zdążyłem się rozpędzić, żeby ciągnik sobie łatwo ruszył i ciach. 11, 12, więcej nie będę przełączał, bo mam tutaj krótki poprzeczniak, który muszę sobie wykończyć. Wał daszkowy dobrze zagniata, chociaż kto już wcześniej oglądał moje materiały, wie, że ja raczej w kierunku ceownikowego wału jestem skierowany i to w kierunku najlepiej tandemowego ceownika w offsecie zachodzącego za siebie, żeby jeden drugiego oczyszczał, no i żeby to zagęszczenie było dość dobre. W przypadku suchych warunków dobrze nam wtedy rozgniecie bryły, nie pozostawia nam pomiędzy właśnie tymi kręgami ceownika, tymi wolnymi przestrzeniami nie pozostawia nam brył. Preferuję właśnie, żeby on był jak najgęstszy, jak największej średnicy, dobrze rozbijał i dobrze zagęszczał. To w przypadku kultywatora bezorkowego jest moim zdaniem najważniejsze. Tutaj daszkowy też fajnie robi robotę, ale moim zdaniem mógłby mieć gęściej te daszki. Średnica też nieco mogłaby być większa, ale daje radę w każdych warunkach i to bardziej piaszczystych, z taką dużą prędkością, chociaż jadąc jedno po drugim, miałem już wrażenie w niektórych miejscach, że ten wał się zatrzymuje, ale po prostu na piasku, gdy ten wał się już topi w takim grząskim terenie, to faktycznie przestaje się kręcić. No ale po prostu trzeba uważać, jadąc jedno po drugim już zrobionym, żeby nie doszło do zapchania, bo miałem już sytuację, że było blisko. Maszyna jest dość ciężka, bo około 2,5 tony. Niestety tutaj często właśnie masa ogranicza to, żeby pojechać gdzieś z mniejszym ciągnikiem. Bo przecież możemy takim kultywatorem bezorkowym pracować na małą głębokość, przykręcając skrzydełka. Ja te skrzydełka od razu odkręciłem, gdy maszyna przyjechała, ale po ich przykręceniu pracujemy na małą głębokość i tych koni nie trzeba tyle. Ale tutaj już wchodzi w grę masa tej maszyny. Tutaj to tak naprawdę nie ma czym sprawdzić, bo ciągnik mający 11 ton dźwigu śmieje się z tej masy, a mniejsze ciągniki, tam już potrzebna jest duża przeciwwaga. No i ten podnośnik często już mocno cierpi.
Na początek apel do większości producentów. W sumie nie wiem, czy jakiś producent robi tak, jak ja bym to zrobił. Tutaj chodzi o te odkładnice typu Horsch. One rzucają na boki. Widzicie, że tutaj przedni rząd w przypadku Lupusa, lewy skrajny w pierwszym rzędzie rzuca na zewnątrz, tamten środkowy do prawej i skrajny prawy do środka, czyli do lewej. Tutaj kolejny rzuca już do środka, w moją stronę i tam na zewnątrz. Także jest tu pewna logika tego, na którą stronę oczywiście ta ziemia jest rzucana i mieszana, ale do czego piję? Piję do tej przestrzeni, która tutaj akurat w tym przypadku jest czyściutka. Ja przejeżdżając z pola na pole oczyściłem to miejsce, ale tutaj też było oczyszczone i po przejechaniu, no nie wiem, zrobiłem może z 2 hektary. Zobaczcie, jak jest tutaj nabite korzeni, jakieś śmieci, wiadomo, jakaś tam szmatka się zawieruszy na polu, czy jakiś inny nawet drucik, elementy, to wszystko się tutaj mega mocno ubija, szczególnie w tej dolnej części. Tutaj się tak potrafi zabić, że naprawdę trzeba wziąć kombinerki, jakieś szczypce i to wyciągać. Także czyszczenie nie jest przyjemne, a wystarczyłoby, żeby ta przestrzeń była zamknięta i nie byłoby tutaj możliwości zawieszenia się tych korzeni, liści, wszystkiego, co może się tam dostać. Zabezpieczenie sprężynowe daje radę, tutaj to ustawienie dwóch sprężyn nie ulegają w każdym razie. Tutaj jest pole też częściowo takie, które nie widziało głębokiego spulchnienia. Właśnie ta część, którą tutaj robiłem krótką, ona nie była głęboszowana bardzo, bardzo, bardzo dawno i też było normalnie po prostu klasycznie orane na małą głębokość, dosłownie 20 cm z groszem. Teraz robimy na 25, więc tę podeszwę rwiemy i sprężyny stoją w miejscu, nie pracują w odpowiednim momencie przy kamieniu tylko i wyłącznie. Rząd talerzy, ustawianie spoko bardzo. Na dwóch ślimakach regulujemy tę wysokość dość szybko przy kręceniu to nam pracuje góra-dół, ale no, na ten moment, gdy maszyna jest nowa, no to mogę zapewnić, że to działa lekko i można łatwo ustawić. Tutaj tak naprawdę przyjeżdżając na pole musimy zacząć od wysunięcia tych skrajnych talerzy. Otworów jest tutaj sporo, ale ten trzeci najbardziej mi przypasował. Jeździłem trochę na drugim, ale nie zgarniał mi tej bruzdy, którą zostawia tutaj ta grządziel skrajna. Na trzecim zarówno tutaj, jak i z tamtej strony trzeba ustawić, żeby to miało ręce i nogi. A może pokażę Wam, jak to się wsuwa i wysuwa. Teraz zobaczcie, już jest brudne. Dostało się tutaj ziemi. Tutaj mamy taką rączkę i sobie całym ciężarem ciała wpycham. No, już jest coraz ciężej, jednak tego brudu się tutaj nabiera. Trzeba by było to porządnie, porządnie zgarniać. Dobra, przycelujemy na tą trzecią.
Generalnie nie szło to najgorzej, już kilka razy to wyciągałem i nie stwarza problemów. Po przyjechaniu ogólnie było to skręcone na dwie śruby, tutaj i tutaj. I nie wiem, jak producent zaleca, ale ja nie wyobrażam sobie za każdym razem przykręcać tych śrub i dociskać tej belki po to, by tutaj, nie wiem, było sztywno i przy zjeżdżaniu i wjeżdżaniu na pole szukać klucza 30 i tutaj to regulować. Zakontrowałem na luźno te śruby, wkładam tylko sworzeń i jeżdżę. I tutaj jest tak spasowane, że to nie będzie latać. Chyba że producent po prostu zaleca, żeby faktycznie skręcać i żeby to nam się nie rozklekotało. Tak kolokwialnie powiem. Tutaj ta sama sytuacja. Wał pozalepiał się w ten sposób. No, ziemię naprawdę widział różną. Od piachu po glinę, przez tutaj taką już ciemną glebę. Tutaj i druga klasa też jest, więc taka naprawdę lepka, a nie obkleiło się jakoś nie wiadomo jak. Talerze też w miarę czyste. Wszystko się kręci, zagarnia. Ten skrajny talerz, żeby nam ładnie zbierał tę brustkę, no musi się być opuszczony na odpowiednią wysokość. Także tak naprawdę głębokość pracy talerzy ustalił mi ten skrajny talerz, bo na niego po prostu postawiłem, żeby dobrze to łączenie pomiędzy przejazdami kultywatorem wyglądało. I moim zdaniem nie ma się do czego przyczepić też. Malutka brustka jest widoczna, ale jest ona przez ten talerz zgarnięta i wygląda to dobrze. Przemieszane konkret. Tutaj pole, które teraz pokazuję, jest po kukurydzy oczywiście, ale też po mulczowanej kukurydzy. Miejscami wyrzucają się takie te korzenie. Widać, że jest mulczerem zjechana ta część. Mniej pięknie wygląda to na polu, gdzie mulczera nie było. Wyłącznie talerzówka. No ale takie różne próby na różnych polach wykonuję. Zobaczymy, jak się będzie w to siało. Dość wilgotno jest, ale może przeschnie. Zobaczymy. Myjemy ręce. Warsztat polowy, który produkujemy, oczywiście cały czas ze mną. Weźmiemy sobie jakiś młotek. Jeszcze zapomniałem wam pokazać dłuta, bo mam różne. O, zobaczcie, wykruszył się węglik. Tutaj są dwa elementy z tego węglika spiekanego, nawet trzy, patrzcie, ten jest dzielony, jeden i drugi. I zobaczcie, wykruszył się skubany. Być może ta prędkość jazdy nie sprzyja, no nie mam tutaj aż tak dużo kamieni. Wiadomo, że co jakiś czas gdzieś tam się jakiś trafi. Ta prędkość tam 14, nawet pod 15 na godzinę zapewne nie sprzyja. Po przepracowaniu 27 hektarów pokażemy Wam teraz konstrukcyjnie, jak ta maszyna wygląda. Będziemy mogli się przyjrzeć, jak elementy robocze się zużyły. Co prawda nie jest to dużo hektarów, ale coś już widać. Mamy tutaj oczywiście szerokość 3 metrów. Konstrukcyjnie jest to tak zrobione, by można było sobie ten element boczny ramy odkręcić i zrobić z niego 2,5 metra. W przypadku, gdy ciągnik nie dawałby rady, jest taka opcja. Oczywiście zamawiając maszynę 3-metrową, mamy już ten wał 3-metrowy i ten wał pozostanie taki szeroki. System roboczy typu Horsch. Jest możliwość, opcja wybrania Delta Flex, czyli elementów, które nie odrzucają na boki, lecz pracują prostopadle do kierunku jazdy. Tutaj klasyczne elementy robocze. Tam zobaczymy jeden, który był z węglikiem spiekanym. Przy elementach roboczych typu Horsch prześwit między ramą a ziemią jest 85 cm. Szerokość robocza 3 metry, 10 łap i odstępy oczywiście pomiędzy elementami roboczymi 30 cm. Zabezpieczenie non-stop, sprężyna w sprężynie, FI 20 i FI 13. Element obejmujący ramę ściągany jest z Włoch. Jest to według producenta jakby najlepsze rozwiązanie z możliwych, właśnie taka włoska obejma, posiadająca specjalne odpływy na wodę, odpowiedni rozstaw, by objąć tutaj ramę 100 na 100 w ściance 8 mm. Tutaj mamy bardzo grubą blachę, wieżyczkę. Jak widać, jest ona skręcana, niespawana. Przy tych dużych przeciążeniach jest to rozwiązanie lepsze. Mamy tutaj bardzo dużo punktów takich, w których jest jakby fasolka i ta fasolka jeszcze jest obspawana, więc te wzmocnienia są tutaj naprawdę, naprawdę dobrze, dobrze wykonane. I takich wzmocnień tutaj jest naprawdę kilka. Po prostu przepalenie blachy w wielu miejscach, w wielu miejscach nakładki, zastrzały, które wzmacniają całą konstrukcję. Tutaj, tych wzmocnień tutaj nie żałowali. Belka z talerzami zagarniającymi 460 mm. Jakby każda słupica zamontowana na czterech gumach amortyzujących, tak jak klasycznie w talerzówkach. Mamy tutaj rozwiązanie skrajnego talerza poprzez wysuwanie na trzech otworach, dostosowywanie sobie, by ta bruzdka na łączeniu była zgarniana. Tutaj producent mi tłumaczył, że zrezygnowali z tego systemu podnoszenia, no bo jednak ciężko jest to na polu wykonywać. Tutaj wysuwanie no mi nie sprawiało problemów. Jeśli chodzi o ten skrajny talerz, to mamy tutaj też ciekawą opcję ustawienia jego natarcia, agresywności, wysokości. Często te skrajne talerze w talerzówkach są mniejszej średnicy. Tutaj mamy rozwiązanie, że mamy możliwość tej słupicy przekręcenia na fasolkach, dzięki czemu ustalimy sobie, jak agresywnie ma ten skrajny talerz działać. Ja tego nie regulowałem, chociaż gdyby ten bezorkowiec został u mnie dłużej, na pewno bym zwiększył agresywność tego talerza. Właśnie ciekawe, nie zmniejszył, a zwiększył, bo niepotrzebnie te środkowe talerze działały i zagarniały aż tak mocno za tymi głównymi elementami roboczymi. Wolałbym, żeby pracowały mialej, leciutko zagarniały, a ten, żeby zgarniał porządnie tę bruzdę łączącą. Chociaż w tym ustawieniu głębszym wszystko działało jak trzeba i tej bruzdy łączącej nie było. Na końcu oczywiście wał zagniatający. Tutaj w tym przypadku daszkowy 600 mm. Myślę, że wał to kwestia dogadania, chociaż tutaj taki standard. Słyszałem też o możliwości ceownikowego, tandemowego 600 mm, więc Taki na pewno bardziej by mi się podobał. Tutaj jedyne moje spostrzeżenie, może mógłby być jeszcze gęściej, żeby lepiej rozbijać bryły, które na niektórych polach były dość znaczne i w sumie musiałem zaraz talerzówką przejeżdżać, żeby to porozbijać, żeby mi to nie zaschło. No ale to w zależności od pola, warunków na pewno to różnie wygląda. Jeszcze takie listwy pomiędzy, żeby nam się jakieś kamienie, ziemia tutaj nie napychała. W lekkiej ziemi, bardzo lekkiej ziemi, gdy przejeżdżamy raz po razie, potrafi ten wał już lekko przystawać, no ale to jeżdżenie jedno po drugim rzadko ma miejsce. Gdyby może większa średnica i gęściej, to jeszcze lepiej by ten wał się sprawdzał. Każde warunki polowe potrzebują innego wału i tutaj trzeba to dobrze przemyśleć. Widzimy, że to dłuto było z węglikiem spiekanym, jest węglikiem spiekanym. Mamy takie w sumie trzy płytki, bo ta dolna też wydaje mi się dzielona. I ta prawa strona tej płytki widzicie, że jest wykruszona. Co prawda to jeszcze nie jest odkruszenie całości tego węglika, więc to nie będzie się ścierało dalej, ale część się odkruszyła, widocznie trafiłem na kamień i tak się to stało, ale ogólnie zużycia nie widać, faktycznie ten element jest bardzo twardy, gdzie tam już przy kolejnych takich klasycznych, standardowych, najprostszych dłutach, no widać, że tutaj to starcie ma miejsce. Trochę lepsze dłuta tutaj napawane, wyglądają grubiej, ale one od początku są grubsze i to zużycie też widać, że się tutaj wyślizgało, ale no najlepiejsze pod względem zużycia oczywiście węglik spiekany. Żeby tylko nie było sytuacji, że mamy kamienie i nam się wykrusza, to naprawdę długo, długo posłużą. Moja praca na głębokość od 24 do 30 cm. Próbowałem moment na 35, ale tylko po to, czy te sprężyny dają radę z dużą prędkością, czy faktycznie mocno pracują. Nie widziałem różnicy, także na tę głębokość też można pracować, jeśli ma taką ktoś potrzebę. To 25 cm, 27. Myślę, że potrzebuję tych 180 koni minimum. Wiem, że niektórzy próbują mniej, ale i po pierwsze masa ciągnika i moc no musi być, żeby tę podeszwę płużną ruszyć. Oczywiście jest wersja 2,5 metra, można sobie też taką wybrać i ciągnik mniejszy używać. Myślę, że maszyna w pewnym stopniu przedstawiona i rozwiałem pewne Wasze wątpliwości odnośnie tej marki. Maszyna naprawdę wygląda solidnie. Tutaj po tych 27 hektarach nie wygląda absolutnie na zużytą. Po umyciu widzicie, wygląda jak nowa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, być może z inną maszyną tego typu. Na razie, cześć!